Liczymy się dla Polski.
Jest piątek, 18 czerwca, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, pora na wieczór z grami Lotto. Jak co tydzień w piątek czekają nas wielkie emocje. W międzynarodowej grze Eurojackpot można wygrać niewyobrażalnie wielkie pieniądze. Najwyższa jak do tej pory wygrana odnotowana w
Weekend z...
Dla niej głowę dosłownie.
Do zobaczenia w TVP3.
Minęła 22. Konrad Krakowiak i Bernard Kinow. Dobry wieczór. Zaczynamy główne wydanie Dziennika Regionów, a w nim poturbowani, ale ciągle w grze. Przygotowania biało-czerwonych do kolejnego meczu i nadzieje kibiców.
Tabletek nasercowych nie przygotowałem, ale trzeba wierzyć, że wyjdziemy z grupy.
Zapomnieć o porażce i zagrać najlepiej jak można to cel piłkarzy przed jutrzejszym meczem z Hiszpanią. Ale nie samym euro żyje region. Zaginięcia dzieci i akcja śląskiej policji.
Nigdy nie wsiadaj z obcym do samochodu.
Wielkie działa i jeżyki wycelowane w komary.
Jeżyki, ponieważ są bardzo głodne i ich apetyt jest nieposkromiony.
Drugie życie rowerów i radość podopiecznych domów dziecka.
Wymieniane są części eksploatacyjne, czyli ogumienie, klocki hamulcowe.
Tak tragicznego początku Echa Dnia.
Wakacje to dla wielu nastolatków czas życia na gigancie. Tym kończymy Echa Dnia. Jutro o 18:00, drodzy Państwo, oglądamy mecz, a w poniedziałek widzimy się o 22:20 w Echach Dnia. Dobranoc.
Na wspólne chwile z programem zaprasza jego sponsor, promotor produktu Heviran Comfort, plastry na opryszczkę. Sponsorem programu jest Mlekpol, producent śmietanki łaciatej do zup, sosów i sałatek.
Po bardzo upalnym i słonecznym i do zobaczenia.
Twojemu życiu lub zdrowiu.
Gdy nie ogranicza cię ból pleców, dzień należy do ciebie. Postaw swoje ciało na nogi z tabletką Nurofen Forte. Podwójna dawka ibuprofenu zmniejsza ból i zapalenie, które jest jego przyczyną. Ty realizujesz swoje plany, my uwalniamy cię od bólu. Nurofen. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. A na bóle mięśni i stawów wypróbuj też wygodne plastry Nurofen. W przeciwieństwie do żeli działają aż do 24 godzin.
Mamy bardzo upalny weekend.